Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym dniu Scrapmasa. Nazywam się Ania Dub i przygotowałam dla Was kartkę typu bay window, czyli z takim przestrzennym frontem przypominającym wykusz okienny. Dzięki temu projekt zyskuje głębię i trójwymiarowy efekt i pięknie prezentuje się na półce czy stole. Mechanizm w tej kartce jest trochę jak w kartce sztalugowej. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep Agateria. Możecie tam znaleźć cudowne pudry do embossingu, różnorodne tekturki, szablony, stemple, H D F-ki i wiele różnych materiałów do scrapbookingu czy dekupażu. Ja w swojej kartce użyłam listków ostrokrzewu, pudru do embossingu. Tutaj mam trzy, ale wybrałam dwa. Diamentowy pył i diamentową czerwień. Oczywiście nie może zabraknąć na kartce napisu, więc wybrałam tekturkowy napis Wesołych Świąt i takie ozdobne koronki zimowe. Jeśli chodzi o papier, ja użyłam papierów o Christmas Night od Craft O'Clock, bloczka piętnaście na piętnaście. Chciałabym Was zachęcić, żeby wykorzystywać te małe bloczki i ta kartka jest do tego idealna. Jeśli chodzi o dodatki do wycinania, wybrałam kwiaty z innej kolekcji Craft O'Clock i dodatki Alchemy of Art Karoliny Bukowskiej. Nie może również zabraknąć gwiazdy betlejemskiej. Zrobiłam je z kalki przy użyciu wykrojnika Craft and You Design. Chciałabym, żebyście wykorzystywali materiały, które już macie w domu z poprzednich lat. Możecie mieszać różne kolekcje czy dodatki, tak jak ja to zrobiłam. Kartka, którą na dzisiaj przygotowałam, jest na bazie kartki piętnaście na piętnaście. Ja ją troszeczkę docięłam, aby miała wymiary czternaście i dziewięć na czternaście i dziewięć centymetra. Ja posługuję się calami, bo moja biegownica jest w calach i, i tak mi jest po prostu łatwiej. Będziemy biegować front kartki na trzy czwarte cala, dwa, trzy i siedem ósmych, pięć i jedna ósma cala.
Wymiary macie również w centymetrach. Zabieramy się do pracy. Tak jak już mówiłam, front kartki bigujemy na trzy czwarte cala, dwa cale, trzy i siedem ósmych oraz pięć i jedna ósma cala. Bardzo się cieszę, że mogę być z Wami i chciałam serdecznie podziękować Asi za zaproszenie do tego pięknego wydarzenia, jakim jest scrapmas. Teraz musimy odpowiednio zgiąć nasze bigowania. Pierwsze zagięcie zginamy do środka, następne na zewnątrz i kolejne również na zewnątrz, a ostatnie zginamy do środka. I mamy już gotową bazę naszej kartki. Teraz czas na papier skrapowy. Potrzebujemy dwa paski o wymiarach jeden i osiem centymetra, dwa paski o wymiarach trzy centymetry, jeden pasek o wymiarach cztery i pół centymetra i wszystkie są na czternaście przecinek siedem centymetra. Na drugą warstwę papieru skrapowego potrzebujemy dwóch pasków o wymiarach jeden i cztery dziesiąte centymetra na czternaście i cztery dziesiąte centymetra. Dwóch pasków o wymiarach dwa i siedem dziesiątych, jednego paska cztery i dwa centymetry. Ja już mam papier docięty, aby Was nie zanudzać docinaniem papieru. Do środka wklejam warstwę papieru o wymiarach czternaście i siedem centymetrów na czternaście i siedem centymetrów i paseczki na lewą stronę o wymiarach takich jak pierwsza warstwa na froncie kartki. Do przyklejenia papieru skrapowego używam kleju introligatorskiego od Asi Szulik. Przepraszam Was, że uciekam co chwilę z kadru. Klej rozsmarowuję specjalnym pędzelkiem do kleju. Można go nabyć również u Asi w sklepie. Przyklejam wewnętrzną warstwę papieru, a następnie zajmuję się przyklejaniem wewnętrznych paseczków.
Zapomniałam dodać, że przyklejamy tylko cztery paseczki, bo miejsce na piąty pasek będziemy przyklejać do prawej strony. Teraz czas na front kartki. Najpierw warstwa pierwsza. Ja wybrałam czerwone deski z białymi płatkami śniegu. Pamiętajcie, aby przed przyklejeniem pasków ułożyć je we właściwej kolejności, aby podczas przyklejania nie było pomyłki. Czas na drugą warstwę papieru skrapowego. Ja wybrałam jasny papier z motywem kwiatów Gwiazdy Betlejemskiej. Tutaj również, jak w pierwszej warstwie, układam sobie paski, aby podczas klejenia nie pomylić ich kolejności. Drugą warstwę przyklejam na taśmę piankową jednomilimetrową. Paseczki w drugiej warstwie można śmiało przejechać radełkiem lub wyciąć wykrojnikiem. Jestem ciekawa, czy spotkaliście się już kiedyś z kartką typu bay window. Dajcie znać w komentarzach. Dla mnie jest to super forma i fajnie, bo można w niej wykorzystać małe bloczki, które u mnie często leżą w szafce zapomniane. A scrapmas jest doskonałym powodem, aby wyciągnąć zasoby z czeluści naszych szuflad i szafek. Więc zachęcam Was do tworzenia na tym, co już macie w domu. Najważniejsza rzecz dzisiejszego dnia to literka. Literka O. O jak w słowie wąż. Mam nadzieję, że bez problemu odgadniecie hasło, które przygotowała dla Was Asia. Sprawdzam, czy wszystko mi pasuje, czy dobrze się zgina. Czas na ozdabianie. Aby zwiększyć powierzchnię ozdabialną, przyklejam kółeczko wycięte z papieru i na nim będzie główna kompozycja. Tu, gdzie pokazuję palcem, będą znajdowały się elementy, w których zaczepimy sobie naszą karteczkę. Teraz sklejam ten wewnętrzny pasek, którego nie ozdabialiśmy. Rozsmarowuję klej i przyklejam do wewnętrznej strony. Po przyklejeniu sprawdzam, czy wszystko dobrze się zgina i zaczynam budować kompozycję. Moja kompozycja, tak jak już mówiłam wcześniej, będzie na kole. Pod koło podklejam wianuszek wycięty wykrojnikiem. Całość staram się utrzymywać w tradycyjnych kolorach świątecznych, czyli czerwieni, zieleni i bieli. Wianuszek podklejam bezpośrednio pod koło, bez użycia dystansów.
Kółeczko przyklejam na taśmie dystansowej, pamiętając, aby taśma była tylko na tym najszerszym panelu. Jeśli przykleimy elementy naszej kompozycji na tych mniejszych panelach, to niestety nie będzie nam się dobrze zginało. Gdy już mam wklejone podłoże, układam swoją kompozycję. Szykuję sobie listki i inne dodatki. Postanowiłam też użyć w tym momencie koronki zimowej od Agaterii, którą wyembosowałam pudrem diamentowy pył, również od Agaterii. Jak za chwilę zobaczycie, podczas nagrywania miałam małą awarię i telefon przestał mi nagrywać film, dlatego teraz widzicie, że kompozycja już jest prawie gotowa. Dodałam do niej e, oczywiście elementy do wycinania papierowe, e, sizal i gałązki z wykrojnika oraz zrobioną przeze mnie poinsecję z kalki. Mam nadzieję, że to, że nie widzieliście, jak buduję kompozycję, nie będzie dla Was dużym problemem. Elementy dawałam na dystans o różnej grubości, jeden milimetr oraz dwa lub trzy milimetry. Teraz doklejam również kolejny element na dystansie, cukrową laskę z liśćmi ostrokrzewu. Co jakiś czas sprawdzam, czy dobrze mi się kartka zagina, czy nic nie blokuje, nie przeszkadza. Moja kompozycja jest już prawie gotowa. Dokładam jeszcze listki tekturkowe z Agaterii oraz listki z wycinanek.
Za chwilę będę budować mini kompozycję wewnątrz kartki, która pozwoli nam zahaczać tą kartkę, aby powstał ten efekt przestrzenny. Ale najpierw wybieram napis na kartkę. Jest to napis Wesołych Świąt. Tutaj zastanawiałam się, gdzie on by lepiej wyglądał. Taki naturalny, tekturkowy, fajnie wyglądał tam przy głównej kompozycji, ale ja postanowiłam, że go wyembosuję pudrem diamentowa czerwień i dam go poniżej kompozycji. Te pudry do embossingu od Agaterii są cudowne, przepięknie się błyszczą. Niestety na filmie nie da się tego pokazać. Tutaj jeszcze się zastanawiam, czy nie dać tego napisu na główną kompozycję, ale stwierdzam, że jest mało widoczny. Elementy tekturkowe, takie jak napisy, przyklejam tak, że klej rozmarowuję na jakiejś innej powierzchni i delikatnie przykładam tam tekturkę. Przyklejam napis tak, aby tylko był przyklejony do tego głównego, największego paska naszej kartki. Jeszcze mi czegoś brakowało na tej kompozycji, postanowiłam dokleić na dystansie prezent. A teraz będę przyklejała wewnątrz elementy, które pozwolą nam na zahaczanie kartki. Ja to sobie zostawiłam na koniec, ale myślę, że warto zrobić to jednak na początku, przed y, tym jak zbudujemy główną kompozycję. Pamiętajcie również, aby zostawić odpowiednio miejsca na wklejenie życzeń. Elementy przyklejam na mały dystans, jednomilimetrowy, bo nie może być za dużo, żeby się kartka dobrze nam domykała. Przypominam o dzisiejszej literce. Tą literką jest litera O. Jestem bardzo ciekawa, czy spodoba Wam się ta forma kartki. Jest ona naprawdę prosta, a jaka efektowna. Tutaj sobie sprawdzam, czy odległość jest dobra i czy karteczka odpowiednio się zahacza. Ta kompozycja nie może być za duża, ona ma być tylko po to, aby można było tam zahaczyć tą kartkę. Podobnie jak w kartce sztalugowej. I kochani, to już jest koniec. Karteczkę mamy gotową. Mam nadzieję, że Wam się spodobała moja propozycja na ten scrapmasowy dzień. Zachęcam Was do tworzenia. Wesołych świąt, kochani. Bawcie się dobrze.